Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj. A kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swojego brata, podlega sądowi, a kto by rzekł swemu bratu raka, podlega Wysokiej Radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Przykazanie nie zabijaj, Jezus pokazuje to przykazanie dużo głębiej i dużo wcześniej. Na poziom przykazania nie zabijaj wprowadza to, że się ktoś przezywa, mówi raka, bezbożniku, raka to jest pusta głowa. Różne mamy przezwiska, różnie reagujemy, kiedy w emocjach zaczynamy coś rozmawiać i coś mówić przeciwko drugiemu człowiekowi. Gniew jest początkiem zabójstwa i następstwem zabójstwa. Tyle zabójstwa teraz widzimy, tyle agresji widzimy w różnych wiadomościach. Nie możemy się z tym zgodzić i zaczynamy emocjonalnie reagować. To jest na przykład tutaj, gdzie jestem, bardzo często takie rozmowy słyszę, różne poglądy polityczne, różne spojrzenie na daną sytuację i zaczyna się kłótnia, i zaczyna się gniew, i zaczyna się obrażanie. Ale też różne są tematy, różne są rozmowy nasze, kiedy w sercu zaczyna się nienawiść, zaczyna się gniew. Pamiętam taką sytuację z życia błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, gdy w jakimś sądzie słyszał niesprawiedliwe osądzenie człowieka i wybiegł z sali rozpraw. Ktoś biegnie za nim i pyta, czy się źle poczuł. Może on powiedział, uciekam od nienawiści. Uciekam od nienawiści. I nam też trzeba czasem w takich rozmowach uciekać od nienawiści. Dziś jest piątek Wielkiego Postu. Patrzymy na krzyż Jezusa Chrystusa. Jezus nas uczy brać na siebie, nie odpowiadać gniewem na gniew, odpowiadać dobrem na zło, przyjmować uderzenie na siebie. Spróbujmy dziś, żeby w naszych rozmowach nie było zbyt emocjonalnych rozmów, jakiegoś obrażania, obrażania innych, mówienia nieładnie o innych. Spróbujmy dziś z cierpliwością i miłością rozmawiać, spotykać się, reagować. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Chanty-Mansijska, trzysta kilometrów od Surgutu, gdzie wczoraj była tutaj w tym domu msza święta i spotkanie z ludźmi. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.